Dziękuję ci, że wbiłeś piona dla siebie. Wygrywa. Znaczy nie wygrywasz, tylko robisz konkurs pewnie ze mną na zastępcę. Więc się sykuj, haha. Słuchaj, ty tą wygrasz, oj. O nie, i ty będziesz zastępcą, brawo. Jak będziesz jeszcze wygrasz, to mi powiesz. Jeszcze mam co zrobić na YouTubie, co nagrać. Oprócz pranków? Please. Co mam nagrać w Brawl Starsie? Oprócz kupywania? Może być w Brawl Starsie jakiś prank? Wiesz, ale tylko proszę. Nie lub mi, żebym nagrał live'a, bo ja nie umiem nagrywać live'a i muszę się zalogować, a w ogóle nie wiem, jak się zalogować, a mama zapomniała, jakie jest te hasło tego, więc się chyba tutaj nie zaloguję. Więc pa, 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 ha, pa, pa, ha, pa, pa!